Tajwan i ćwiczenia antyterrorystyczne. Przeprowadzono je w portowym mieście Kaohsiung na południu kraju. Siły wojskowe odegrały pozorowane porwanie cywilnego statku. Na miejscu obecny był prezydent Tajwanu.
Tajwan jest zmuszony do odpierania ciągłych szykan ze strony Chin.
Ćwiczeniom przyglądał się także wysoki rangą dyplomata Stanów Zjednoczonych Neil Gibson, a wszystko to w związku z coraz bardziej agresywną polityką Chin. Tamtejsi komuniści roszczą sobie prawa do Tajwanu jako własnego terytorium. Zagrożenie nagłą inwazją jest więc realne, tym bardziej, że oba kraje dzieli jedynie ponad 100-kilometrowa cieśnina. Izraelskie wojsko zatrzymało jacht Freedom Flotilla Coalition. Tak zwana Flotylla Wolności próbowała przełamać izraelską blokadę morską strefy Gazy. Wśród uczestników eskapady była budząca kontrowersję aktywistka klimatyczna Greta Thunberg. Według niej jacht przewoził mleko dla niemowląt, żywność i środki medyczne przeznaczone dla Palestyńczyków. Ostatecznie 12 członków załogi jachtu zostanie odprawionych do swoich rodzimych krajów, poinformowało izraelskie MSZ. Zarekwirowana pomoc dla mieszkańców strefy Gazy ma dotrzeć do nich innymi kanałami.